Miło mi Państwa powitać w pierwszym odcinku cyklicznego programu kulinarnego o deserach. Gospodarzem tego programu jest pan Tadeusz Gwiaździński.
Ja również serdecznie witam Państwa, mając nadzieję, że podołam temu trudnemu zadaniu.
W domowej kawiarence będziemy się spotykać z miłymi gośćmi. W dzisiejszym odcinku jest to Grzegorz Turnau. Grzesiu.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie, cześć.
Cześć, Ewa.
Trzy razy po tak.
Trzy razy w Krakowie.
Miło poznać tak słownego człowieka.
Kawka, herbatka, tak?
Tak, no herbatka. Wiem, że dla ciebie powinna być herbatka i starałam się przygotować dobrą, aromatyczną.
Tak? No, mam nadzieję, że wszyscy mają coś dobrego.
Gorącą.
<laughs> Zanim porozmawiamy o tych deserach, chciałem uprzedzić także i pana, że ja się bardzo mało na deserach znam. Wszystko to, co działo się w sferze deserów u nas w domu, było szalenie takie kanoniczne, tradycyjne. Także ja nie jestem ekspertem od tych wszystkich wymyślności, o których z całą pewnością będzie pan w tym programie chciał opowiadać.
Świat na szczęście dzieli się na tych, którzy gotują i na tych, którzy jedzą to ze smakiem.
Mam nadzieję, że pan Tadeusz przygotuje coś pysznego i tradycyjnego dla ciebie. Chciałam oczywiście, żebyś był tutaj z całą swoją rodziną i z córką, i z żoną.
No niestety.
No, nie złożyło się.
Antosia, moja córeczka, jest specjalistką od makaronu, ale nie dlatego nie przyszła, że nie lubi słodyczy, tylko pisze ważną klasówkę, jest gimnazjalistką. Maryna musiała wyjechać, no i tak zostałem słomianym ojcem i słomianym wdowcem.
Panie Grzegorzu, korzystając z tej okazji miłej, ja tutaj w ogóle zaczynam, jak pan posłyszał. Ma pan jakąś metodę na tremę?
Trema występuje wtedy, kiedy się nie jest czegoś pewnym. A przecież pan ze swoim doświadczeniem powinien o każdej porze dnia i nocy.
No tak, ale kiedy się patrzę w garnek, to jest co innego niż w kamerę. Prawda?
Mnie się wydaje, że w gruncie rzeczy to chodzi o ten garnek, a nie o tę kamerę.
Jak pan wspomniał o tym, że prostota w deserach królowała w domu, ten tradycyjny sernik, znany przecież wszystkim, który spróbuję dla pana przyrządzić i dla pani Ewy oczywiście, będzie panu przypominał dziecięce lata domowe.
Muszę powiedzieć, że to cieszy mnie ten wybór, dlatego że u nas ser w ogóle w domu był perwersyjnie nadużywany. To znaczy myśmy ser twaróg biały dodawali praktycznie do wszystkiego, do kaszy gryczanej, nawet do jajecznicy. Ja się wychowywałem w czasach bezmięsnych raczej w Polsce i stąd te różne, prawda, ta zapobiegliwość naszych mam w sprawie naszego słusznego wzrostu i rozwoju. A sernik powstawał najpierw to mama, a później przejął ojciec u mnie w domu.
Nie.
Tak, i zawsze wieczorem piekł sernik, żeby był na rano do śniadania.
Codziennie wieczorem, czy tylko w soboty?
No, nie, to się to 2-3 razy w tygodniu.
To?
Czyli dobry wybór, że ten program będzie prowadził mężczyzna, czyli desery będzie przygotowywał mężczyzna.
Tak, bo mnie ten... Bardzo dobry, a poza tym, oczywiście, a poza tym sernik, no fantastycznie.
Mimo trwającej tremy, nie ukrywam, zgodnie ze starą maksymą, do odważnych świat należy, postaram się przyrządzić wspaniały sernik i zapraszam Państwa do mojej kuchni. Z całego serca i z wielką przyjemnością witam Was w mojej kawiarence, w mojej domowej kuchni. Tutaj, gdzie wyczarowuję różne słodkości dla swoich gości. A dzisiaj zademonstruję Wam, jak zrobić bardzo łatwy sernik, który potrafi nawet dziecko wykonać. Do czego potrzebować będę następujących składników. Biały ser, masło, jajka, cytryna. To by było to, co mi jest potrzebne z lodówki. Prawdziwego masła, a nie margaryny. No i ten nasz bohater dnia. A tajemnicą prostoty sernika jest zastosowanie budyniu waniliowego w miejsce normalnie stosowanej mąki. Co tego jeszcze 300 gram cukru. I jak już mówię o tych gramaturach, no to teraz jest obowiązkowo potrzebna dokładna kuchenna waga, żeby to można było odmierzyć, odważyć. Kiedyś tak zwani fachowcy w mechanice pojazdowej ustalali pracę silnika na ucho. W dzisiejszych czasach jest to całkiem niemożliwe. Podobnie i w kuchni. Recepty są tak dokładne, a szczególnie przy deserach, że do tego potrzebna jest waga zupełnie precyzyjnie określająca wszystkie gramatury wskazane przez pomysłodawcę. No gdzieś tu miały być wagi. Wedle informacji. Nie widzę. O! No jak się ma tyle wzrostu, to i łatwo przejść koło czegoś, co postawione na dole. Są wagi. Waga powinna odpowiadać warunkom tym, które mamy w kuchni, czyli rozmaitym wielkościom, rozmaitym ciężarom, gabarytom. To na przykład widać, że tu ta pokazuje, znaczy to jest prawdopodobnie waga, zresztą produkt najtańszy. Niewiele tutaj można włożyć i śmiem wątpić w precyzję wskazań tej wagi. Dobra waga powinna pokazywać także talerz, żeby nie było sensu ważenia opakowania, potem z kolei ważenia zawartości, odejmowania z ołówkiem, długopisem, a niekiedy i kalkulatorem, jeśli ma kto słabą pamięć. Tu waga, która do powieszenia na ścianie, to by trzeba było wiercić otwory w ścianie, wbijać dyble, za dużo zachodu. A zresztą nie każdy ma wielką kuchnię i starczy miejsca na ścianie, tam przeważnie wiszą obrazki czy coś. To To by była waga, którą w każdym N3 w małej kuchni można postawić do kredensu. Jak widzicie Państwo, niewiele miejsca zajmuje. Obsługuje się ją jednym palcem jedynie i po wszystkim. Wymienny pojemnik. Można na to postawić także i inne pojemniki. Pokazuję tarę, proszę. Działa wspaniale. Maleńka bateria, która z pewnością starcza na pół roku, jak nie więcej. W zależności jak będziemy jej często używać. I to jest ta waga, która jest mi potrzebna. To jest to, czego szukałem. Tą akceptuję, bo na pewno będzie mi przyjacielem i pomocnikiem w kuchni. Czegoś mi tu brakuje. No byłbym zapomniał. Rodzynek, które dają cały smak temu sernikowi. Takie rodzynki, które się musiały przez dobrych 5-6 godzin moczyć w rumie, to jeżeli sernik będzie dla tatusia, natomiast jeżeli dla dzieci, radziłbym moczyć rodzynki w wodzie z cukrem. Do sernika z budyniem potrzebny jest kilogram chudego twarogu, 300 gram cukru, 5 jajek, 200 gram masła, 2 opakowania budyniu waniliowego, po jednej paczce proszku do pieczenia i cukru waniliowego, jeden olejek rumowy, jeżeli ktoś lubi, i trochę otartej skórki z cytryny. No i proszę, na dworze nam się śnieg rozpadał, a w tej mojej domowej kawiarence cieplutko, przyjemnie, milutko. Tych 300 gram cukru, masła na szczęście nie muszę ważyć, bo to już jest porcjowane fabrycznie, 200 gram. Do tego dochodzi kilogram sera. I możecie Państwo powiedzieć, że gotowanie to jest wielka filozofia. Znam takich panów, którzy twierdzą, że oni się nigdy nie nauczą gotować. No powiem Państwu taką historyjkę. Kiedyś byłem świadkiem rozmowy młodej panienki z jej babcią. Panienka zakochana była w młodym człowieku beznadziejnie, bez szans na pozyskanie wzajemności. I pyta się tej babci zmartwiona cała: babciu, co ja mam zrobić, żeby on na mnie uwagę zwrócił? Babcia odpowiada, słuchaj, najstarszą prawdą jest zdobywanie serca mężczyzny, którędy? No przez żołądek. No babciu, kiedy ja nie umiem gotować. A umiesz myśleć? Zapytała babcia. No wydaje mi się, że tak. No to jak umiesz myśleć, to umiesz także i gotować. I tutaj Państwu pokażę taki mały trik. Kiedyś nasze babcie posługiwały się do kręcenia ciasta makutrą, posługiwały się drewnianym tłuczkiem. Trąc to wszystko z mozołem, to trwało długo. Niektóre babcie, jak to mówią, kręciły sernik mężem. A jest o wiele prostsza metoda. To wszystko, o ja widzę, że tutaj ta cała masa, to będzie dokładnie kilogram, nie trzeba tego aż do samego końca ważyć.
Co mamy przygotowany? Postawić to na garnku z ciepłą wodą. W tej temperaturze ciepłej cukier z masłem należy utrzeć mikserem w podgrzanym pojemniku. I o wiele łatwiej to wszystko pójdzie.
Panowie, impreza Mickiewicza.
Dobra, dziękuję, przyjąłem.
Chipsy przyszły. Nowy Crunchips Grill Bacon.
Hej, 79 zł! 79 zł? Deichmann!
Graceland. Sięgnij po modę. Masz w czym wybierać. Markowe obuwie w korzystnej cenie. Deichmann.
Nie, nie zjemy tego wszystkiego naraz. Ale wolę mieć o paczkę więcej niż mniej. Doświadczenie mnie nauczyło. Nasz dom jest zawsze otwarty. Nigdy nie zgadnę, kto jeszcze przyjdzie. Ale jedno jest pewne, wtedy zapytają: mamo, masz jeszcze to fifi? I odpowiadam: tak, mam.
Wypróbuj też czajnik. Philips Essence.
O, pan Bubr!
Witam.
Skąd u pana takie mocne zęby?
To Colgate Herbal łączy ekstrakty z rumianku, eukaliptusa, mirry, szałwi z fluorem i wapniem, dlatego dziąsła są zdrowe, a zęby mocne. Colgate Herbal. Pasta ziołowa numer 1 w Polsce.
MMS-y. Multimedialna rewolucja. Dla każdego 100 bezpłatnych MMS-ów miesięcznie. Idea Optima. Baw się z nami MMS-ami.
Nasza tajemnica to receptura i najlepsze składniki. Żółtka jaj, doskonały olej i przyprawy najlepiej dobrane. To wszystko tworzy ten wspaniały smak. Majonez dekoracyjny Winiary. Jedyny taki majonez.
Większość lakierów powoduje, że twoje włosy są sztywne. Wellaflex zapewnia im długotrwałe i elastyczne utrwalenie. Dzięki innowacyjnej formule Flex Active do 24 godzin. Wellaflex. Elastyczna, trwała i pełna życia fryzura do 24 godzin.
Uwaga! Uwaga!
Jeżeli czujesz, że twoje gardło jest podrażnione, spróbuj Holsa. Ulga dla gardła.
Uwaga!
Pojedynki włosko-hiszpańskie zawsze dostarczają wielkich emocji. Barcelona słabo radzi sobie w Primera División, ale w Lidze Mistrzów jest niezwyciężona. Juventus odwrotnie, świetny w Serie A, z kłopotami awansował do ćwierćfinału. Na Stadio del Alpi podopieczni Marcello Lippiego będą chcieli przywrócić blask Juve w Europie. Mecz Juventus-Barcelona, środa, 9 kwietnia, godzina 20:40 w Polsacie.
Program obejrzą Państwo dzięki firmie Ford, sponsorowi Ligi Mistrzów UEFA.
Na wolnym biegu, bo inaczej nam się to wszystko porozsypuje. Trzeba tą masę szybciutko utrzeć na jasny, puszysty kolor, na kremową taką masę. Tutaj ten właśnie garnek z gorącą wodą wydatnie nam w tym wszystkim pomaga. No, masa już jest pięknie gotowa. Odstawiam to na bok, bo jak teraz dodam żółtek, może by mi się z tego jajecznica nie zrobiła. No teraz dalsze ubijanie to już jest naprawdę formalność, bo to idzie tak szybciutko, pięknie. Proszę popatrzeć. A to dzięki temu, że cukier rozpuścił się przy pomocy tej temperatury od garnka z ciepłą wodą. Proszę, to już jest prawie wszystko, to już jest błyskawica. Teraz dodamy ten tajemniczy składnik, ten budyń. Jedną paczuszkę i drugą. Bardzo to ładnie wszystko się łączy. Jak wspomnieliśmy, proszku do pieczenia, ale proszku do pieczenia to ja potrzebuję tutaj tylko łyżeczkę, żeby nam się z tego nie zrobił Kopiasty sernik, żeby to nam za mocno nie wyrosło. Cukier waniliowy z pewnością w całości. I tak jak powiedziałem, czy dodawać olejku rumowego, czy nie, to już jest kwestia indywidualnego smaku. Jeżeli ktoś będzie dawać do tego rodzynki, które się moczyły w rumie, uważam, że to już będzie mała przesada. W międzyczasie trzeba będzie także ubić pianę z białek na prawie sztywno, nie na kompletnie sztywno, ale na prawie sztywno. No i wszystkie składniki mamy świetnie wymieszane. I przechodzimy do bohatera dzisiejszego dnia, do tego białego twarogu. A jaki ser będzie najlepszy? Kefir, kefir u góry, ten jogurty znowu. Są serki naturalne, są, a obok nich promocja. Wprawdzie można zaoszczędzić trochę pieniędzy, ale nam jest potrzebny serek chudy. Chudy, ale w żadnym wypadku kwaśny. To musi być serek, który będzie powodował, że sernik palce lizać wyjdzie z formy. Jest. Serek twarogowy chudy, ważny jeszcze dobre 2 tygodnie. 300 gram, kilogram potrzebny, raz, dwa, trzy i cztery to jest 1200, trochę więcej zostanie, nie szkodzi, dzieci zjedzą. Chodźmy, bo to już kilometry stukają, a ja nie mam wszystkiego. Ser jest wybrany, ale nigdy nie zawadzi spróbować, czy nie jest za kwaśny. No, chodzenie po sklepie się opłaciło. To jest to, co trzeba. Teraz bohater dnia wkładany ładnie do miski. No, trochę mi się to tutaj nie chce się rozstać z opakowaniem. I jest gotowe. I teraz trzeba to wszystko już do końca ładnie na gładką masę zmiksować. No tak. Masa jest gotowa. Na koniec trzeba to wszystko jeszcze uperfumować. Uperfumować to znaczy wziąć bardzo malutko skórki cytrynowej. A gdzie jest moja obiecana piana?
Już biegnę, panie Tadeuszu.
No, pani się zjawia zawsze w najwłaściwszym momencie, panie Ewo. Jak jest pani aniołem. Czy pani już to ktoś powiedział?
Jeszcze nie, ale miło mi, że kobieta też się czasem do czegoś przydaje.
No.
W kuchni.
O, tak. O, nie, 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 nie tylko w kuchni kobieta jest.
Bo ja lubię sobie porządzić, ale tam z tyłu, za kamerami.
Świetnie. Drodzy Państwo, tutaj mamy do czynienia z łączeniem mas dwóch o różnej konsystencji, gęstej i rzadkiej. I tutaj obowiązuje zasada jedna żelazna. Rzadką do gęstej i nigdy wszystkiego na raz. Po łyżeczce. Pani Ewo, proszę, najpierw jedną łyżkę.
O łyżeczce.
Mikser na wolnym biegu, tak. I tu trzeba to, żeby nam się to nie zważyło. Moment, moment, nie za szybko, jak to już wykręcone. Teraz można już dawać więcej. Ta jedna masa z drugą zdążyła się oswoić. Już teraz może pani wkładać śmiało, tak.
Śmiało, tak?
Tak, to podobnie jak z majonezem. Nie wolno oliwy dawać od razu za dużo, bo nie ukręci się na majonez.
I ostatnia łyżka piany.
Zobacz, jaka harmonia. Jak to zgoda może być w rodzinie? To już jest wszystko gotowe. I ostatnim akcentem jest dodanie tych rodzynek, za którymi się tak uchodziłem. Oczywiście trzeba je koniecznie przecedzić, bo dodanie tego wszystkiego razem z rumem spowodowałoby katastrofę. Pani Ewo, proszę skosztować. Proszę zobaczyć, jak one się powiększyły. No i taki rodzynek.
No, wyglądają smakowicie.
O.
Pyszne. Zobaczcie Państwo, z jakim trudem pan Tadeusz wybierał rodzynki.
Rodzynki, radość życia. Zawierają w sobie ogromną ilość magnezu, który zwany jest przez naukowców minerałem szczęścia. Faktycznie odnawia i wspomaga budowę komórek kory mózgowej. Wiadomo, że jest to susz owocowy, dlatego kupując należy zwracać uwagę na to, czy przypadkiem nie są zbyt wysuszone. To się czuje pod ręką. Te są dosyć twarde, no nie rokuje dobrych nadziei. W miarę duże. O, tu już widać troszeczkę królewskie, sułtańskie. Nazw jest okropnie, tego się na pamięć nie należy uczyć. Powinny być w miarę duże, niezbyt twarde i koniecznie przed użyciem, tak jak suszone grzyby, należy je wymoczyć. Wezmę na zapas parę paczek. W domu się zawsze przydadzą. Tak łatwo się nie psują. Rodzynki muszą się znaleźć na swoim miejscu, czyli w serniku. No, a ponieważ tu już jest w środku piana, to już to wszystko teraz trzeba bardzo dokładnie i ostrożnie, tak delikatnie wymieszać.
I delikatnie,
Już mamy wszystko gotowe, pani Ewo. Teraz z pewnością nie odmówi mi pani pomocy.
bo potrzebne są 4 ręce.
I tak, ja mam tylko trzy.
No to w sumie 5.
Będziemy to ładnie tutaj do formy, która została uprzednio wyłożona papierem do pieczenia, a to dlatego, że później to o wiele łatwiej się przy wyjmowaniu oddziela. Są różne możliwości, można wysmarować masłem, wysypać półką tartą, ale to jest o wiele prostsze. I proszę teraz Zaczynamy od środka. Masa jest dosyć gładka i rzadka, więc nie ma problemu z jej rozprowadzaniem po całości. Taką kartą do ciasta, która ma ostry brzeg, tym można nawet ciąć ciasto. To wszystko teraz elegancko trzeba wyrównać. A? Proszę się tym pobawić.
Ja już mogę się tym zająć.
Może się pani tym bawić do woli. Zaoszczędzimy zmywania w ten sposób. O.
Jest to metoda.
Tak,
Nie lubię zmywać.
karta do ciasta, którą też oddaję w pani ręce. I tak. Piekarnik, który był uprzednio nagrzany do 180 stopni, przyjmuje to nasze ciasto na przynajmniej godzinę, na 60 minut, ale to tak
No to mnie martwi.
o godzinę pieczenia. I jeszcze później przynajmniej pół godziny przy uchylonych drzwiczkach sernik musi wystygnąć w formie, bo inaczej nam to wszystko klapnie.
To już półtorej.
No tak to się nazbiera. Jeszcze jak moja babcia, wstawiając wszystkie swoje wypieki, żegnała to takim znakiem krzyża. I nie było mowy, żeby się jej nie udało. Wszystko było par excellence. W zasadzie to już pora. No, i jak się czujesz, kochasiu? Pięknie mi wyglądasz. Ale pora, żebyś poszedł do gości, bo tam na ciebie czekają niecierpliwie, a pani Ewa to już na pewno najbardziej ze wszystkich. I gotowy. Wystarczy go teraz ładnie, sprawiedliwie poporcjować. Szybki, pyszny sernik. Przypomnę. Kilogram chudego twarogu, 300 gram cukru, 5 jajek, 200 gram masła, 2 opakowania budyniu waniliowego, po jednej paczce proszku do pieczenia i cukru waniliowego, jeden olejek rumowy, jeżeli ktoś lubi, i trochę otartej skórki z cytryny. I wszystko. Trwało to pewną chwilę, a bez tego się nie obejdzie przy deserach. Pani Ewo, przy inauguracji oczekuję tylko na same pochwały.
No my w domu czasem, nie mogąc się z braćmi doczekać tego sernika do rana, jedliśmy taki gorący prosto z piekarnika.
I taki jest najlepszy.
I taki jest niestety najlepszy, chociaż zdaje się <clears throat> nie do końca o to chodzi.
Taki jest najlepszy. Zdrowszy.
Proszę Państwa, proponuję urozmaicić smak sernika takimi konfiturami, nie powidłami śliwkowymi, które wnoszą tutaj kontrast smakowy, trochę słodki, trochę kwaśny. Wierzę, że właśnie ta kompozycja uzupełnia się nawzajem, bo to są dwa smaki, które
Bardzo proszę.
Czy
Albo walczą, albo się znoszą nawzajem, ale raczej ta korespondencja wypada korzystnie i dla słodyczy, i dla trochę kwasku.
taką rolę pełnią też rodzynki, które znam ludzi, którzy wydłubują je z serników i odkładają na bok.
Tak. Tak, bo chronicznie nie cierpią, znam takich, co...
Natomiast ja odwrotnie uwielbiam sernik, który jest mocno inkrustowany i właściwie stosunek rodzynek do sera jest 1 do 1.
No, jest nawet takie przysłowie o kimś, kto lubi tylko same najlepsze rzeczy, że nie będę dla ciebie wybierać rodzynek z sernika, tak?
Tak jest. Wiem, że <clears throat> ojciec dodawał do tego naszego domowego sernika utłuczone ziemniaki. Jako
Tą samą rolę spełnia budyń.
czy mąka ziemniaczana. Też czasem.
Bo to spełnia rolę wiążącą.
Tak.
Przecież wszystkie kisiele, które mają taką żelowatą konsystencję, robione są na bazie mąki ziemniaczanej właśnie, tak.
No właśnie. A tutaj użył pan właśnie budyń.
Budyniu waniliowego, który tą rolę wypełnia tutaj całkowicie i jak widzę, no mam nadzieję, że w sposób udany.
Bardzo. Ja też nie jestem miłośnikiem deserów zbyt słodkich, czyli słodyczy, które polegają tylko na słodyczy. A sernik jest właśnie fantastyczny, ponieważ moja żona Maryna ostatnio nawet nauczyła się robić sernik, który prawie nie ma cukru.
To słodycz to naturalna.
Słodzi go fruktozą, która ponoć jest zdrowsza od normalnego cukru.
No ale w niskiej temperaturze, czyli...
Nie, nie.
Nie?
Normalnie piecze taki sernik. On troszkę jest taki może mniej efektowny, mniej wyrośnięty, ale jest bardzo dobry i ja nazywam go sernikiem wytrawnym. Rzeczywiście ta konfitura świetnie robi. Gratulacje. Są jeszcze oczywiście wersje z czekoladą na wierzchu, z ciastem pod spodem, tak, tak, tak.
Z ciastem, z owocami, tak.
Ale my, pozostając przy tradycyjnych recepturach, wolimy sernik z sera.
Z serem.
Z sera.
<laughs> Ser.
Tak, to nie jest wprawdzie postna wersja, ale myślę, że wystarczająco bogata.
Fantastyczne. Ja bym się nie obraził o jeszcze kilka rodzynek.
Grzegorzu, a czy do takiego sera pasuje jakaś szczególnie twoja piosenka?
Najbardziej pasuje piosenka Que sera, sera. Ale to niestety nie moja.
Ja bym chciała coś twojego usłyszeć.
Teraz?
No tak?
Nigdy nie śpiewam z pełnymi ustami.
<laughs> To przełknij.
Między ustami
A brzegiem pucharu.
Brzegiem puchara.
a brzegiem sernika milknie muzyka. To był wiersz, ułożyłem go w tej chwili.
Brawo!
Czyli powstanie ciąg dalszy piosenki o deserach.
Kto wie, śpiewałem już o uczcie szczurów norweskich w spiżarni, o garze pierogów z omastą, grzybach i drożdżowym cieście. Może być i o serniku.
Widzę, że się Państwo nawzajem świetnie uzupełniacie. Pan jest akuszerem programów Ewy, a Ewa stanowi dla Pana inspirację do tworzenia wierszy na gorąco.
Inspiracja.
Marzeniem moim by było, żeby być inspiracją dla ciebie, Grzegorzu.
Następny twój cykl to będą piosenki, to będzie cykl o potrawach inspirowanych piosenkami.
Powiedzmy, jest Pani muzą.
Jest to pomysł.
Lub też piosenkach inspirowanych potrawami.
Od razu przykładam się do pracy nad takim cyklem telewizyjnym.
Tu w Krakowie pod aniołami panuje cudowna, inspirująca atmosfera. I mam nadzieję, że Państwo u siebie w domach czujecie się równie świetnie.
Zapraszam Was wobec tego na kolejny odcinek za tydzień. Nie, jestem pudrowany.
Bez aniołów wersja, bo było z aniołami.
Siadam się. Całe szczęście, że moja żona tego nie widzi. Wprawdzie tu po...
Wszystko dobrze, Tadeusz.
Nie ma prądu.
Jak pan ma tyle wzrostu, że ja nie mam szans zaglądnąć panu przez ramię. Chyba pod ramię.
Nie.